W swojej firmie posiadasz coraz bardziej rosnącą flotę pojazdów. Zobacz, jak możesz tę flotę ubezpieczyć wraz z brokerem ubezpieczeniowym. Zobacz, gdzie czekają na Ciebie korzyści, ułatwienia i przede wszystkim, gdzie zyskasz czas, by nie robić tego samodzielnie, będąc czy to kierownikiem floty, czy właścicielem całego biznesu. Nazywam się Konrad Podosek, jestem członkiem zarządu CONSTANS Broker, brokerzy ubezpieczeniowi i na terenie całej Polski obsługujemy m.in. mniejsze bądź większe floty. Zacznijmy od pełnomocnictwa, następnie analiza Waszych potrzeb, wymiana dokumentów, czyli wykaz pojazdów bądź polisy i dowody rejestracyjne, zestawienie szkodowe, zapytanie ofertowe, przedstawienie porównania ofertowego już dla Was, jako dla klienta wraz z rekomendacją, zawarcie umowy flotowej, bieżąca obsługa, czyli likwidacja szkód, zakupy nowych pojazdów i sprzedaż starych, no i pytania, które mogą się pojawić. Przejdźmy więc przez cały proces ubezpieczenia Waszej floty z brokerem ubezpieczeniowym. Zaczynamy od podpisania pełnomocnictwa, czyli podstawowego dokumentu, który upoważnia nas jako brokera ubezpieczeniowego do negocjacji warunków i cen z towarzystwami ubezpieczeniowymi oraz do zawierania polis. Następnie przesyłamy Wam analizę potrzeb ubezpieczeniowych, czyli dokument, w którym wskazujemy, jakie chcecie mieć zawarte warunki ubezpieczenia, co jest Waszą potrzebą, a nam służy to do tego, żeby dokładnie pod Was skompletować zapytanie ofertowe, żeby dotyczyło tego, czego dokładnie jako ubezpieczony oczekujecie. Następnie przechodzimy do wykazu pojazdów. Jeżeli posiadacie go w Waszej firmie, to bardzo dobrze, tę sekcję możecie już pominąć, a jeżeli nie, przesyłacie nam dowody rejestracyjne wszystkich pojazdów w Waszej flocie wraz z polisami. I nasz zespół stworzy Wam wykaz, który w przyszłości będzie dla Was dużym ułatwieniem, jeżeli chodzi o ład korporacyjny w dziedzinie ubezpieczeń, ponieważ tam jest wszystko bardzo ładnie poukładane. Zanim przejdziemy już do zapytania ofertowego, by przygotować ofertę ubezpieczenia, wysyłamy jeszcze zapytanie do towarzystw ubezpieczeniowych, żeby przesłały naszej kancelarii Waszą szkodowość za kilka ostatnich lat. Gdy otrzymamy już te dokumenty, no to przechodzimy tak naprawdę już do zapytania ofertowego, które konstruujemy na podstawie przesłanych od Was dokumentów. Gdy otrzymamy pierwsze oferty od towarzystw ubezpieczeniowych, które zdecydowały się przedstawić oferty, negocjujemy z nimi warunki i ceny dostosowane rynkowo do Waszej szkodowości i rodzaju floty. Gdy już te oferty sobie porównamy, przygotowujemy dla Was rekomendacje, gdzie przedstawiamy z naszej perspektywy towarzystwo, które przedstawiło najlepsze warunki i ceny. Tam znajduje się tabelarycznie również całe porównanie było, jest i dzięki temu widzicie Państwo, ile płaciliście dotychczas za całą Waszą flotę i ile będziecie płacili w kolejnym okresie rozliczeniowym. Gdy wybierzecie już którąś z ofert, które zaproponowaliśmy w zestawieniu ofertowym, przesyłacie nam informację do naszego zespołu, że wybraliście konkretną ofertę, a my w Waszym imieniu już piszemy do Towarzystwa Ubezpieczeniowego: Szanowni Państwo, wygrała Wasza oferta. I w tym momencie startuje umowa flotowa, umowa generalna, która funkcjonować będzie przez cały rok rozliczeniowy, a stawka, którą wynegocjowaliśmy dla Was, będzie obowiązywała tak dla samochodów, które wchodzą 2 dni po wejściu umowy flotowej, jak i na koniec okresu rozliczeniowego. Gdy umowa generalna wejdzie już w życie, to również pomagamy Państwu w bieżącej likwidacji szkód oraz przy zakupach i sprzedaży pojazdów. Informujecie nas na bieżąco, wtedy włączamy do ubezpieczenia nowe pojazdy, a za stare pojazdy też odzyskujemy dla Was zwrot części zapłaconej składki. Przygotowaliśmy też kilka pytań, które mogą zrodzić się w Państwa głowie przed ewentualną współpracą z brokerem, także przytoczę kilka potencjalnych. Czy przy ubezpieczeniu flotowym trzeba od razu płacić składkę za całą flotę? Mamy tutaj kilka opcji. Jedną z opcji jest klauzula wyrównywania terminów ubezpieczenia. Dzięki temu macie Państwo możliwość zapłacania składki jednorazowo za całą flotę bądź w ratach. Inną opcją znowu jest, żeby płacić w danym momencie tylko za te polisy, które kończą się w danym miesiącu. Tak? Czyli mamy dzisiaj koniec kwietnia, więc jakieś 5 polis wejdzie od maja, 10 od czerwca, 7 od lipca i tak dalej, i tak dalej. Więc dopiero za te samochody, które wejdą do floty, będziecie Państwo płacić w danym miesiącu. W jakich pojazdach zawierać autokasko? To też jedno z częstszych pytań naszych klientów. Tutaj kwestia pozostaje indywidualna. Co do zasady oczywiście zawsze w pojazdach leasingowanych i przeważnie w pojazdach do 3-5 lat nasi klienci płacą autokasko. W innych przypadkach klienci decydują się przeważnie na wdrożenie OC z Assistance i NNW. Czy warto ubezpieczać flotę z brokerem? Szanowni Państwo, oczywiście, że tak. Zyskujecie Państwo czas i miejmy nadzieję pieniądze. Wszystko zależy od Waszej szkodowości i naszych możliwości negocjacyjnych. Ale głęboko wierzymy w to, że nie będziemy dla Państwa przeszkodą, a będziemy wartością dodaną, o czym świadczą też rekomendacje od naszych klientów. Dzięki serdeczne za uwagę i dzisiaj, tak jak obiecałem, na sam koniec przedstawiam kolejną ciekawą książkę, jak również w poprzednich odcinkach. Jest to autobiografia Richarda Bransona, człowieka, który z mojej perspektywy dotychczas najlepiej połączył pracę z przyjemnością. Człowieka, który pracuje totalnie w innowacyjny sposób, ale co bardzo ważne, efektywny, cieszy się pracą, cieszy się życiem i tego nam wszystkim życzę. Są dni w biznesie lepsze, gorsze, ale myślę, że przerwa na tę pozycję może spowodować dużo uśmiechu na twarzy i wielu przemyśleń. Także zapraszam serdecznie do tej lektury. No i w kolejnych filmach będziemy opowiadać o kolejnych książkach. Tymczasem zapraszam Państwa serdecznie do subskrybowania naszego kanału, do kontaktu z nami poprzez formularz kontaktowy, który znajduje się w opisie i na naszej stronie CONSTANS Broker. Dzięki serdecznie, pozdrawiam.